Dobrze przygotowane C V to jedno, ale jeśli łączysz się na rozmowę online, to liczy się też to, co widzi i słyszy rekruter. Dosłownie. Dlatego pamiętaj, wybierz odpowiednie miejsce. Ciche, spokojne, bez rozpraszaczy. Unikaj kawiarni, samochodu, poczekalni. To Ty masz być w centrum, nie tło. Sprawdź technikalia. Zadbaj o stabilne łącze. Sprawdź mikrofon, kamerę. Przetestuj wszystko na chwilę przed, nie w trakcie spotkania. Ustaw kadr. Światło, kamera na wysokości oczu, oczu, twarz dobrze oświetlona, najlepiej światłem dziennym. Zadbaj o schludne tło, a jak nie, to ustaw to wirtualne. Przygotuj się mentalnie. Wyłącz powiadomienia, zamknij drzwi, odetchnij. Te trzydzieści minut to twoje trzydzieści minut. Skup się w stu procentach. Rozmowa online to nie luźna forma, to dokładnie taka sama szansa jak spotkanie w biurze, tylko że masz ją z własnego domu, a to daje więcej komfortu i spokoju. A Ty jaki masz swój sprawdzony tip na rozmowę online? Daj znać w komentarzu.